Zawsze na koncertach robię mistrzowskie kursy dla wszystkich mam, żeby ich dzieci mogły potem z dumą mówić w szkole, że właśnie moja stara klaszcze u Rubika. Ja się bardzo cieszę, że ta piosenka, zarówno Niech mówią, że to nie jest miłość, jak i Psalm dla ciebie, stały się takimi klasykami i one tak naprawdę się w ogóle nie starzeją. Coraz to nowsze, młodsze pokolenia sięgają po te utwory. I rzeczywiście 20 lat. W przyszłym roku robimy zresztą 20-lecie Psałterza Wrześniowego, duży koncert w Katowicach w marcu. Więc fajnie, że te piosenki żyją i cały czas dają wzruszenie, radość, trochę tego romantyzmu wszystkim nam.
Wyliczyłem, że dokładnie 2 lata temu z twoimi córkami i z żoną Agatą wyprowadziliście się do USA, do Miami i tak się zastanawiam, za czym z Polski nie tęsknisz, mieszkając w USA? Za zimnem.
Za zimnem nie tęsknię. Ja nie lubię zimy. Więc dlatego Miami, dlatego Floryda. Wiesz, tak, to przede wszystkim tam największą przyjemność nam sprawia życie w tym klimacie. Życie na tropikalnej wyspie nad brzegiem oceanu, kiedy codziennie przez cały rok wstaję rano, piję kawkę i patrzę się na po prostu cudowną przyrodę. To jest najfajniejszy vibe.
A jakieś takie różnice w mentalności? Oni tam naprawdę są tacy wyluzowani, zawsze pogodni i szczęśliwi?
Wiesz co, to jest bardzo skomplikowany temat. Mental jest totalnie inny. To przez te dwa, bo 2,5 roku temu się przeprowadziliśmy, ja się cały czas uczę. To jest inna planeta, jeśli chodzi o podejście do wszystkich spraw, i zawodowych, i prywatnych. W związku z tym nie ma sensu w ogóle przenosić jakiegoś naszego polskiego mentalu tam, bo zderzymy się z jakąś ścianą. Trzeba się umiejętnie przystosować do tego mentalu, który jest bardzo fajny zresztą, ale jest inny.